Sir Archibald Jeffrey zdołał jeszcze zapoznać Maxa z kilkoma ciekawymi personami. Somerset poznał Edwarda Greya, sklepikarza z Bronxu o bujnej czuprynie, który tak samo jak Archie, zwany tak pieszczotliwie przez Blankę, zakrada się na cmentarze, aby ukoić dusze zmarłych. Z tego krótkiego spotkania chłopak zapamiętał nie tylko niemodną już fryzurę, ale wąsy długie, niczym kocie, jakby był jakąś czarną karykaturą Salvadora Dali. Miał okazję wysłuchać przechwałki od Camille Smith, czterdziestodwuletniej nauczycielki angielskiego, która znana była z bajdurzenia. Opowiadając niestworzone historyjki wymieszane z półprawdą, przypominała średniowiecznych bardów i tak jak oni, tak również i ona potrafiła w trakcie występowania podśpiewywać. Traf chciał, że Max miał okazję usłyszeć skoczną melodyjkę, gdzie nieustraszona Camille miała okazję zbawić duszyczkę na irlandzkim cmentarzu. Jednak chłopak nie miał okazji usłyszeć zakończenia, gdyż już w połowie przyśpiewki, wymyślając typową wymówkę, Archibald zabrał go od rozśpiewanej amatorki bardowania. Już po chwili trafili na Martina Breya, szkockiego żeglarza, który swą łódką opłynął cały świat. Pomimo początkowej niechęci opisał podróż w głąb Indii, przeczesując niezbadane wcześniej szlaki. Widział na własne oczy porzucone świątynie dawnej wiary wielkie jak stodoły, wyryte w skałach Himalajów. I tak przeskakując z kwiatka na kwiatek i poznając mnogość osobowości, gdzie większość nazwisk tego niecodziennego szwadronu egzorcystów szlak trafił, Max wyobrażał siebie jako pszczółkę, a nie pszczołę, gdyż wiekiem z perspektywy jego samego bliżej mu było do dziecinnych marzeń niż dorosłych fantazji. Został tak pochłonięty przez poznawanie nowych osób, że nawet nie zorientował się, gdy wybiła druga w nocy. Nagle chaotyczny, głośny tłum ucichł. Wszyscy spojrzeli się na kościół, z którego wyszedł mężczyzna w powabnej białej szacie. Frédéric de Brisay jako mistrz ceremonii oznajmił wszystkim tu przybyłym, starym i nowym członkom, dlaczego zebrali się właśnie tutaj w tym dniu. Podczas uczty mieli opłakiwać tych, którzy odeszli, szczęśliwców zmarłych z naturalnych powodów oraz nieszczęśliwców, którzy odeszli na własne życzenie. I opowiadając krótką historię powstania stowarzyszenia albo jak kto woli zakonu staroobrzędowców, poprowadził setkę, wliczając to samego Frederika, osób na przygotowaną wyżerkę. I możesz się, czytelniku drogi, zastanawiać, jaka to była historia, którą opowiadał mistrz ceremonii, i chociaż chciałbym ci zdradzić wszelkie szczegóły, tak oto niesforny, może poniekąd zmęczony tymi licznymi opowiastkami Max niespecjalnie wysłuchiwał się w to, co de Brisay miał do powiedzenia. Usiadł po prostu na swoim miejscu tuż koło Archibalda z jednej strony i Blanki z drugiej i poddał się konsumpcji. Jadł, pił łapczywie jak wszyscy dookoła.
Jadło przepadło ze stołów przy akompaniamencie mlaskania, uderzenia o siebie sztućcami oraz odkładania na bok kolejnych ceramicznych talerzy czy garnków. Przez ten czas, odkąd pierwsza osoba wzięła lampkę wina, nikt nie odezwał się ani słowem. Było to dziwne, niespotykane, ale w tamtym momencie Somerset nie zadawał sobie tego trudu, aby wytłumaczyć ten fenomen. Głodny, bo jak nakazuje tradycja, przez dwadzieścia cztery godziny przed samą uroczystością egzorcysta powinien pościć, po prostu płynął wraz z nurtem. Był w końcu częścią wielkiej, barwnej rodziny staroobrzędowców. Jednak to, co nadeszło później, przeszło najśmielsze wyobrażenia Maxa, młodego egzorcysty. Gdy ze stołów zniknęła ostatnia kruszynka, gdy dopita została ostatnia kropla alkoholu, wszyscy wstali jak jeden mąż od stołu i udali się do kościoła na modlitwę. Każdy we własnej wierze dziękował za ten dzień, a kilku wybrańców wzięło siekiery i porąbało krzesła i stoły, układając wielki stos. Chłopak obserwował z boku wydarzenia, nie potrafiąc pojąć tego, co się dzieje, a dziać miało się dużo więcej niż przypuszczał. Gdy już wszyscy stanęli dookoła wielkiego kopca, ten został podpalony. Płomień momentalnie opętał drewno, próbując sięgnąć nieba. I nagle, ni z gruchy, ni z pietruchy rozbrzmiała w całym zagajniku i tylko w jego granicach skoczna melodia. Nie miała żadnego źródła. Po prostu była powodując, że kończyny egzorcystów podrygiwały samoistnie. Zaczęli tańczyć w rytm tej magicznej, mistycznej melodii. Każdy, starszy czy starszawy, kobieta czy mężczyzna, Max czy Blanka, Archibald czy Frederick, każdy tańczył, jakby od dziecka uczył się tego tańca i znał go na pamięć. Pierw każdy osobno wywijał kończynami, okrążając płomienny stos niczym Indianie. Klaskali, śpiewali, wiwatowali i wymawiali słowa prastarej piosenki w nieznanym języku. Każdy ją znał, każdy ją śpiewał. Śpiewał ją Max, nuciła Blanka, Karl Magnusson, Lady Harriet czy Madame Fouvoir. Nawet zmęczony życiem Arthur Tellier podskakiwał przaśnie, radośnie i żwawo. Po pierwszej zwrotce dobrali się w pary stepując, robiąc fikołki, aby płynnie przejść w tango, a później w walc. W pewnym momencie wyglądali jak typowi uczestnicy wesela w klimatach country, a później balu maturalnego, a na końcu oddawali pokłony niczym Indianie podczas rytualnych tańców albo jak Afrykańczycy wśród stepów sawanny. Melodia grała, brzęczała im w uszach, ciągle zmieniając nuty i natężenie. Raz była wolna, raz szybka. Podniosła i lekka, poważna i radosna. Jakby wszystkie kultury świata napisały jedną pieśń o czarnej damie, o śmierci, o życiu i zbawieniu.
Max szczególnie był zaskoczony, że zna każdy krok, każde słowo, każdą figurę, obskakując dookoła ogromne ognisko, które buchało w rytm magicznej piosenki. Melodia kołysała drzewami, pulsowała gwiazdami i drżała ziemią. Dudniła radośnie, zawodziła efektownie i efektywnie nakreślała kolejne kroki tancerzy i tancerek. Panie i panowie, damy i dżentelmeni, egzorcyści, staroobrzędowcy, oto przed wami Dance Macabre, taniec śmierci. Cały spektakl trwa zazwyczaj jeden pełny kwadrans i dzisiaj nie było żadnego wyjątku. Dopiero gdy płomień strawi drewno, melodia ustaje, a pogrążeni w magicznych uścisku tańca i wygibasów budzą się z letargu na nowo, przypominając siebie, na ogół starych i niedołężnych. Na końcu każdego corocznego rytuału mistrz ceremonii, w tym wypadku Frédéric de Brisey, a dzierży ten tytuł od dobrych czternastu lat, z wiarą podchodzi do pogorzeliska i wydobywa gołą ręką sto, ni mniej, ni więcej niż sto i tylko sto, kawałków nadpalonego drewna, które nie spaliło się podczas tańca. Uświęca je modlitwą i wręcza każdemu przybyłemu jego nowy instynkt.
Max Somerset.
Rzekł Frederick, podchodząc do chłopaka.
Mój stary znajomy, Sir Jeffrey, o tobie wiele opowiadał.
Spojrzał niczym mędrzec na swego ucznia w stronę Archibalda i skinął głową, a następnie powrócił do Maxa.
Miło mi w końcu ciebie powitać w naszej rodzinie.
Dzień dobry, proszę pana.
Odpowiedział niepewnie, nie wiedząc, jak powinien się zachować przed tak dostojnym mężczyźnie, który był poważany przez wszystkich egzorcystów z całego świata.
Czy Blanka nie tłumaczyła ci, że w rodzinie mówimy sobie na ty?
Uśmiechnął się, klepiąc młodzieńca w ramię.
Po prostu jest dobrze wychowany.
Stwierdził żartobliwie Archibald.
Nie to co my.
Może jest przytłoczony opowieściami o mnie.
Kontynuował Frederick.
Powiem ci w tajemnicy.
Pochylił się w stronę Maxa i szeptając mu do ucha powiedział.
Większość legend jest zmyślona. Nie różnię się od ciebie czy od Archibalda, Blanki czy Telliera. Wszyscy, ty czy ja, czy ktokolwiek z tej plejady osobowości jesteśmy po prostu egzorcystami. Nic więcej.
Spróbuję zapamiętać.
Odparł onieśmielony Somerset.
Nie próbuj. Czyń. Właśnie to zapamiętaj. Życie nie składa się z prób, tylko z czynów. Człowiek powinien działać, a nie rozmyślać nad tym, co może się wydarzyć. Więc działaj, młody egzorcysto. Sięgaj gwiazd, a być może któregoś dnia dosięgniesz je.
Dziękuję za radę.
Podziękujesz mi, jeśli się zjawisz dzisiaj wieczorem u mnie. Musimy porozmawiać, Maxie.
Zwrócił się następnie do starszego kolosa o glinianych już nogach.
Ciebie również miło będzie gościć u mnie w domu. W sumie dawno cię nie było, a chłopak zapewne nie wie, jak do mnie trafić.
Jeśli zapraszasz, to nie mogę odmówić. Przecież wiesz, że jestem zawsze chętny na kameralne spotkania.
Uśmiechnęli się jak dżentelmeni. Skinęli głowami dość teatralnie, co jeszcze bardziej ich rozbawiło.
A teraz wybaczcie, ale muszę wręczyć pozostałe instynkty.
Odparł na odchodne Frederick, który okazał się dość sympatycznym mężczyzną, o niskim, ale przyjemnym w odbiorze głosie. Miał czarne, postawione na żel krótkie włosy, lekko kręcone na końcówkach, piwne oczy i podłużną twarz zakończoną kozią bródką idealnie przystrzyżoną.
Ach, te obowiązki.
Podsumował zgryźliwie Archibald.
Widocznie jak za starych dobrych lat spędzisz tę noc razem ze mną. Mam nadzieję, że zabrałeś ze sobą sprzęt do biwakowania.
Mam wszystko, co potrzebuję w samochodzie.
Masz własny samochód? Do licha.
Westchnął radośnie.
Ciągle zapominam, że dorosłeś.
Po przyjacielsku klepnął chłopaka w ramię.
Musisz mi koniecznie opowiedzieć, co porabiałeś przez ten czas, gdy ostatni raz się widzieliśmy.
Razem z resztą staroobrzędowców zeszli leśną ścieżką w dół zbocza, zostawiając kościół i zagajnik za sobą. Rozmawiali o życiu, o przemijaniu, o najważniejszych przygodach, jakie doświadczyli przez ten czas. Max pochwalił się swoją pierwszą rozmową, która została podsumowana przez Sir Jeffrey'a jako coś zupełnie czadowego, gdyż próbował nauczyć się młodzieżowego slangu, choć powiedzmy sobie prawdzie w oczy, nie bardzo mu to wychodziło. Jednak w całej tej sympatycznej otoczce Maxowi brakowało jednego szczegółu, który jawił się niczym łyżka dziegciu w beczce miodu. Otóż, jak już pewnie drogi czytelniku zauważyłeś, w całym tym towarzystwie zabrakło jednej osoby, Izaaka Patri. I na odpowiedź na to niewypowiedziane pytanie Somerset musiał jeszcze trochę poczekać.